Marek Staszko, dzień dobry. Marek Staszko, jak zwykle wykład na temat M L M. Dzisiaj bardzo ciekawa rzecz, lejek w M L M, ale lejek budowania zespołu. Nie lejek sprzedażowy, o którym wszyscy mówią i o którym mnóstwo informacji znajdziesz wszędzie. Lejek tworzenia zespołu. I to już nie jest takie oczywiste. Tu pojawiają się błędy. Zacznę od historii. Cztery lata temu jedna z moich liderek, duży biznes, duży biznes, siedzimy na konsultacjach, niesforna liderka z własnymi pomysłami. Konsultujemy jej organizację, konsultujemy jej plany na przyszłość i ma jakiś plan. Każdy ma plan dokładnie taki sam. Chce mieć duży biznes. Duży biznes, żeby zbudować duży, potrzeba dużo ludzi, żeby było dużo obrotu i wtedy dobre pieniądze przychodzą. Dużego biznesu nie można zbudować jednoosobowo. Duży biznes można zbudować tylko i wyłącznie zespołowo. Zespół jest potrzebny jakiś, składający się z mniejszych części też tegoż zespołu. Więc liderka ma swój własny pomysł i widzę, że ten pomysł jest bez sensu. Skąd widzę? Bo jestem prawie trzydzieści lat w M L M-ach w Polsce, w Rosji, na Ukrainie, w Niemczech, w Anglii. Wiem, jak to działa. Tak? Mam doświadczenie. Pokazuje mi, niech to będzie ten człowiek. Pokazuje mi, to jest liderka, pokazuje mi tego człowieka. To jest osoba, z którą będę budować i będzie to wielkie, międzynarodowe i och i ach. Problem polega na tym, że ja patrzę swoim okiem bez emocji na człowieka, na którego ta dziewczyna chce postawić i widzę, że to jest kompletna pomyłka. Pytam, dlaczego akurat ten? Bo, bo to, tamto, śmo, owo, przede wszystkim, bo ona się rozwija, bo ona ma potencjał, bo różne tego typu rzeczy. Totalnie nie biznesowa strategia. Podsumowując, skracając, cztery lata później ten człowiek nie dość, że z tamtą osobą niczego nie zbudował, to tamta jest gdzieś poza biznesem w tej chwili, totalnie nic nie robi, a ten człowiek z biznesu, który miał, zachował w tej chwili może trzydzieści procent, czyli zamiast urosnąć, wyłożył się. Strata czasu, strata potencjału, strata pieniędzy, strata marzeń i bardzo, bardzo niedobry przykład. Bo to jest przykład, ludzie to widzą. Opowiadam Ci historię. Widziałem takich historii mnóstwo. Widziałem inne historie, kiedy człowiek buduje imperium. I widziałem, co ich różni. Zawsze różnica jest jedna. Albo ktoś zbuduje zespół i z tym zespołem wygrywa, albo go nie zbuduje. Jasne.
To się wszystko kręci wokół jednej wielkiej tajemnicy M L M-u. Tajemnicą M L M-u, o której być może jeszcze nie słyszałeś, <laughs> ale usłyszysz wielokrotnie, jest numer jeden. To jest jedna zasada i potem jest jeden A. Najważniejszą rzeczą jest bardzo precyzyjnie wiedzieć, z kim pracować. Jak już masz ludzi w grupie, to z kim pracować dokładnie, z kim personalnie, z jakim człowiekiem, z tym, z tym, z tym. To jest numer jeden. Dokładnie wiedzieć, komu poświęcać czas, na kogo postawić, z kim pracować. I jeden A jest jeszcze ważniejsze. Trzeba jeszcze bardziej znać, z kim nie pracować. Tutaj nie ma mowy o emocjach. To nie ma, że to jest moje dziecko. Ja je kocham i będę z nim pracować tylko dlatego, że kocham. Nie, to jest biznes. Jeżeli ten biznes ma zapłacić, no to musi urosnąć. Jeżeli ma urosnąć, to ten zespół to muszą być porządni zawodnicy. Inaczej nie wygracie. Inaczej ty nie wygrasz. Więc teraz w jaki sposób dobiera się ludzi do zespołu? Bo już wiesz, że zespół to nie jest cała grupa, tylko to jest część ludzi z grupy. Robi się to lejkiem. Nie lejkiem sprzedażowym, a lejkiem doboru ludzi do zespołu. Lejek w M L M. Na kogo postawić, skąd wytrzasnąć tych iluś ludzi. Popatrz, jakie to jest wszystko proste i oczywiste. Pewnie wiesz. Zbierzmy to do kupy. Jeżeli nie wiesz, to skorzystaj z tej wiedzy. Na górze masz wszystkich, którzy są u Ciebie w grupie. Wszyscy, to znaczy wszystkie osoby, które mają zarejestrowany numer w Twojej strukturze, w dół od Ciebie. Numer klienta, numer wewnętrznego klienta, numer aktywnego partnera biznesowego. W różnych biznesach to różnie wygląda. Mają numer. Wszyscy. Mhm. Ci wszyscy dzielą się na dwie grupy. Na takich, którzy coś robią i na takich, którzy nic nie robią. Masz w grupie i zawsze będziesz mieć i będziesz ich mieć jeszcze więcej kiedyś, ludzi, którzy na dobrą sprawę licho wie, po co tutaj siedzą, ale siedzą. To, co z tymi ludźmi można zrobić, to nie stawiać na nich, natomiast szanować ich, lubić, informować ich o tym, co się dzieje w firmie, o jakichś nowych rzeczach, pokazywać im jakieś rezultaty, może coś ciekawego się pokazuje w prasie, może jakiś ciekawy film. Niech jakikolwiek kontakt z nimi będzie, jakaś informacja, niech do nich dochodzi, tylko po prostu dlatego, że nie wiadomo, co z nimi się może kiedyś wydarzyć. Są. Teraz z tych wszystkich to jest podstawa Twojego lejka. Część tych ludzi, zobacz, dużo mniejsza, to są ludzie, którzy robią obrót. Większy bądź mniejszy, ale robią obrót. Przy czym ja teraz wśród tych, którzy robią obrót, skoncentruję się na tych osobach, które robią obrót regularnie, miesiąc w miesiąc. I ten obrót bierze się stąd, że robią sobie zakupy i mają najczęściej kilku klientów detalicznych. W każdym razie robią obrót, widzisz, tego jest dużo, dużo mniej. Czy Będziesz pracować z ludźmi, którzy robią obrót. Czy to jest twój zespół? Nie, to są ludzie, którzy dają obroty, dają punkty, z tego premie się pojawiają i tymi ludźmi trzeba się opiekować w pewien określony sposób. O wszystkich promocjach muszą wiedzieć, o jakichś zmianach związanych z produktami, jakieś nowe serie produktowe, jakieś kiermasze. To towarzystwo powinno wiedzieć wszystko, absolutnie wszystko, co ma cokolwiek wspólnego z produktem, na którym oni robią obrót. Wśród tych, którzy robią obrót, jest mniejsza grupa, to są ludzie, którzy oprócz tego, że robią obrót, również sponsorują, wprowadzają umowy, zapisują ludzi do biznesu. Mm. Ci obrotowcy utrzymują Twój biznes na określonym poziomie objętości obrotowej. Ci powodują wzrost tego biznesu i wzrost obrotu. Hmm. Zapisują ludzi do biznesu, czyli jeszcze jedną aktywność wykazują. Super historia. Oni dzielą się na dwie grupy. Są tacy, którzy zapisują umowy licho wie w jaki sposób, powiem Ci, no, namawiają ludzi, nie powiem szantażują, ale używają pozycji, w której są w stosunku do innych osób, na przykład jeżeli gdzieś pracują i mają wyższą pozycję, to swoich podwładnych namawiają, stawiają osoby w takiej sytuacji, w której oni nie mogą się wykręcić od zapisania się. Na przykład takie rzeczy robią. Albo obiecują ludziom niestworzone historie typu nie musisz nic robić, nie musisz pracować, tylko się zapisz. Robią tego typu rzeczy. To towarzystwo trafia do biznesu, to zapisane tak jakoś dziwnie, trafia do biznesu tutaj, gdzie wszyscy są, czyli podnosi ci ilość ludzi w grupie, po czym się okazuje, że to towarzystwo przestaje odbierać telefony, przestaje robić jakiekolwiek zakupy, jest zniesmaczone, nawet jeżeli zrobili zakupy, to bardzo często je wrzucili gdzieś pod szafkę, w łazience czy pod wanną, zapisali się dla świętego spokoju, tak kupili spokój, żeby tylko ten człowiek się od nich odczepił. Mhm. Czyli rozumiesz, tego typu partnerów nie chcesz, bo oni zamieszanie będą wprowadzać. Zresztą to jest jednorazowa akcja, totalnie niepotrzebna, bo wsadzeni są ludzie do biznesu i nie startują. Jasne, ale wśród tych ludzi, którzy wprowadzają umowy, są tacy ludzie, którzy się trzymają bardzo ściśle systemu szkoleniowego i strategii, która jest przyjęta u Ciebie w biznesie, w grupie, w której jesteś, w organizacji, w której jesteś. To są ludzie, którzy przychodzą i pytają o Ciebie, mam do wprowadzenia człowieka, słuchaj, jest inżynierem, a ten jest nauczycielem, a ten ma kontakty gdzieś tam, w Belgii, a ten w Brukseli, a, no, a ten w Hiszpanii, a ten to w ogóle jest z ubezpieczeń. Pytają, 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 co zrobiłbyś, przy czym zadają Ci jedno pytanie. Jeżeli wprowadzę człowieka, na jakie szkolenie go powinienem zabrać, jakie materiały powinien najpierw dostać, co powinno się wydarzyć w ciągu pierwszego miesiąca, czego mam go uczyć. Ja jestem melancholikiem, on jest cholerykiem. Ludzie, którzy chcą się nauczyć biznesu, wiedzą, że M L M jest biznesem systemowym, jest jakiś sposób na budowanie tego, ten system się powiela i to są ludzie, którzy to stosują. Więc patrzysz na, i wybierasz wśród ludzi, którzy wprowadzają nowych partnerów, wybierasz tych, którzy ich wklejają w system. Dlatego, że tajemnica tego biznesu druga, oprócz tej pierwszej, trzeba wiedzieć, z kim pracować i wiedzieć, z kim nie pracować, i druga jest taka. Prędkość wzrostu Twojego biznesu zależy od ilości osób wprowadzonych w system szkoleniowy. Im szybciej się wprowadza człowieka, tym większe szanse, że on urośnie, zanim się zdąży zniechęcić. I im więcej ich jest w systemie, tym więcej aktywnych prawidłowo. Więc patrzysz na tych, którzy wprowadzają, stosując system jakiś, który daje się powielać. Czyli zacząłeś od wszystkich, fajnie, wszystkich kochasz, część z nich robi obrót, rewelacja, dajesz im dojście do informacji o produktach, część z nich wprowadza umowy, super, szkolisz tych ludzi, doprowadzasz ich do szkoleń, niektórzy z nich są w systemie, czyli to są ludzie, którzy, którzy ci są bardzo, bardzo potrzebni i trzeba pracować z tymi ludźmi dokładnie, ale doświadczenie mówi, że nie jesteś w stanie prowadzić więcej niż czterech, pięciu osób. Prowadzisz ich najpierw na poziomie bardzo małych pieniędzy, stu, dwustu, pięciuset złotych, później kiedy zarabiają po trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, w dalszym ciągu jesteś ich coachem i to są ciągle ci sami, no po drodze mogli się zmienić, ale to zawsze jest czterech, pięciu ludzi. Pytanie takie bardzo często spotykane w biznesie M L M. Nowi zadają pytanie, jeżeli będę miał dużą grupę, to zarobię dużo pieniędzy. Tak, a duża grupa, co to jest duża grupa? sto osób, dwieście, pięćset. No, duża grupa, no to jest duża grupa, może być milion ludzi. Duża grupa ma jedną dobrą cechę. Zarobisz dużo pieniędzy, jeżeli będziesz miał wokół siebie pięciu, pięciu, być może sześciu, być może czterech, ale średnio pięciu, ty jesteś szósty. Pięciu inteligentnych ludzi, z którymi przez lata całe budujesz imperium. Dopóki ich nie masz, jesteś sam. I ta piątka to są ludzie, którzy, jak ci to towarzystwo przez ten lejek przechodzi, jest ich coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, przyglądasz się, patrzysz, ten jest taki, ten jest taki, ten jest taki, to z tych ludzi, którzy są w systemie, wybierasz tym razem już oni wszystkie systemowe kwalifikacje spełnili, ale skoro macie przez lata pracować razem, to wybierasz tym, którzy ci są bardzo bliscy. Wybierasz tych. Tutaj zawsze relacje powstają i w biznesie nie będziesz mieć dobrych relacji z wszystkimi takich przyjacielskich, z niektórymi. Wybierasz po prostu tych, z którymi się lubicie.
To są ludzie, którzy jak do ciebie dzwonią, to się uśmiechasz. Kiedy ty do nich dzwonisz, to, dzwonisz, to oni się uśmiechają. To są ludzie, którzy wiedzą, jak twoja żona ma na imię, jak twoja mama ma na imię. Ich dzieci znają twoje dzieci. To są relacje. Zespół. Dobry zespół. To jest zespół pięciu, sześciu osób, czyli ty plus piątka. Tak? I posługujący się jedną strategią, dogadujący się, szanujący się, lubiący się, yy, chcący spędzać z sobą również czas niebiznesowy i ten zespół wybierasz tylko i wyłącznie w ten sposób. Więc to nigdy nie jest tak, że pojawiają się ludzie, zaczynasz z nimi pracować. Nie, przepuszczasz ich przez pewien proces. Ten proces jest kontrolowany przez twojego sponsora. Zawsze konsultujesz. Po co masz sam ryzykować? On patrzy z boku, tak jak ja patrzyłem kiedyś z boku na tą swoją liderkę, która miała pomysły. No nie posłuchała, trudno. Samobójstwo biznesowe na swoje własne życzenie. Błędy, za które się płaci później lata całe, tak? I popatrz dalej. Ludzie mówią, ale jak to jest możliwe, że ja z piątką ludzi jestem w stanie zbudować wielki rynek? Nie, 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 nie. Ty tylko z piątką tych ludzi kreujesz ten rynek. Ten rynek jest budowany przez setki ludzi tak naprawdę. Tylko każdy z nich, nie zapominaj, ma jakąś swoją organizację pod sobą i tą organizację pod nim on zarządza. On tam ma tą swoją piątkę, z którą się kocha, z którą się szanuje, z którą pracuje. Ty tam w ogóle nie wchodzisz w to. Ty jesteś dla niego konsultantem tego, co on może tam robić. Ty wiesz, on ci opowiada o ważnych rzeczach i razem dyskutujecie, podejmujecie jakieś decyzje. Pamiętaj, to jest powielenie tego samego pomysłu, który na początku ci powiedziałem, że jesteś ty. Ludzie przelecieli przez lejek doboru ludzi do zespołu, konsultujesz to ze swoim sponsorem. On dokładnie to samo zrobił, konsultując to z tobą. To jest zawsze ktoś plus pięciu ludzi. On plus pięciu ludzi w głębokości, ktoś plus pięciu ludzi, ktoś plus pięciu ludzi. To dokładnie o to chodzi. Nic innego tu się nie dzieje i ci ludzie nie są z nominacji, tylko to są ludzie, którzy pojawili się, ponieważ ich oceniłeś w pewien określony biznesowo sposób. Wyobraź sobie, że wprowadzisz tutaj kogoś do zespołu, kto ma własne pomysły, nie szanuje systemu, tak? I to jest twój partner. I dajesz mu jakieś rady, on ma pod sobą biznes i w ten biznes wyrzuca całkowicie inne pomysły, ponieważ on nie szanuje niczego. No co z tego będzie? Albo wyobraź sobie, że to jest ktoś, kto jest systemowy, ale patrzeć na siebie nie możecie. Po prostu działacie na siebie jak płachta na byka. Tacy ludzie też będą. W biznesie jest mnóstwo różnych ludzi, którzy się zapisują i niektórzy mają osobowości, które kompletnie sobie nie pasują, ale to kompletnie.
Więc nie ma sensu udawać, że tu jest nie wiadomo jak serdeczny związek, jeżeli nie ma. Jedyne, co łączy ciebie i tamtych ludzi, to to, że są w jednym biznesie, jesteś serdeczny, ale no słuchaj, no nikt, nie wszyscy będą twoimi przyjaciółmi. Wszyscy są u ciebie w biznesie. Nie wszyscy robią zakupy, nie wszyscy wprowadzają umowy, nie wszyscy wprowadzają umowy systemowo i nie wszyscy są twoimi przyjaciółmi. Robisz biznes z przyjaciółmi, którzy są w systemie, wprowadzają umowy i tak dalej, i tak dalej. Tak to działa. To nie jest takie oczywiste. Ludzie zwykle niespecjalnie o tym myślą, budując organizację. Pracują, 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 pracują i nic nie ma. Nie ma żadnej duplikacji, żadnego powielenia. Znaczy powielają się błędy po prostu. Jeżeli to ma być dobry biznes, musisz zbudować dobry zespół. Jeżeli patrzysz w tej chwili na zespół, mówisz, ale ja nie mam pięciu. Ja mam jednego czy dwóch takich fajnych. Super. Pracujcie. Dodawaj kolejnych ludzi, dodawaj kolejnych ludzi, dodawaj kolejnych ludzi, sprawdzaj. Pojawi się kolejny, pojawi się kolejny, pojawi się kolejny. To tylko początek jest taki trudny i nie wpadaj jeszcze w jedną pułapkę. Jeżeli mówimy, żeby mieć pięciu serdecznych przyjaciół, którzy budują biznes z tobą i mają wspólną strategię na lata całe, później przekażecie to dzieciom, później przekażecie to wnukom, to niech ci nie przychodzi do głowy, że to będzie pierwsza piątka, która się pojawi u ciebie w biznesie. Prawdopodobnie to nie będzie nikt z tej pierwszej piątki. Może jeden, ale statystyki mówią, że to raczej nie będą oni, że ci ludzie, ci, oni gdzieś z głębokości twojego biznesu przyjdą. To jest to, co chciałem Ci przekazać dzisiaj na temat jednej z bardzo mądrych strategii budowania biznesu, bardzo takiej wartościowej. Dobieraj prawidłowo ludzi do swojego najmniejszego zespołu i dobieraj ich stosując tego typu lejek oceny tych ludzi. Życzę Ci powodzenia. Na pewno uda Ci się zbudować wielki biznes. Czas jest genialny. M L M eksplodował na świecie. To jest wielki, wielki, modny biznes w tej chwili. Korzystajmy z tej fali. Oglądaj moje filmy. Wszystkie, które się da. Zaglądaj, jeżeli chcesz więcej, na stronę marek staszko kropka p l. To jest blog, tam jest dużo technicznych informacji. To nie są informacje dla każdego. To są informacje dla ludzi zorientowanych już w biznesie. Taki całkowicie nowy prawdopodobnie pogubi się troszeczkę w tym, co ja tam piszę, ale Ty spokojnie możesz się tym posługiwać. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Mówił do Ciebie Marek Staszko. Serdeczności, sukcesów. Do widzenia.